Z której strony zaczynamy?
Ty jesteś twórcą, zaczynaj.
Zacznijmy z przodu. Tu są pierwsze 4 sztuki, które dostałem, akumulatorów podłączone. Czyli tu właściwie kończy się nasza cała bateria, składająca się w sumie z 10 sztuk. I na tym zacisku na sam koniec mamy nasze napięcie 120 V, które idzie tutaj do bezpiecznika 400 A i do głównego włącznika baterii dostępnego od środka.
Mhm. Marcinie, tutaj też są jakieś zabezpieczenia.
Tak, to jest dodatkowy układ już na 12 V. To jest standardowa skrzynka bezpieczników Malucha i dołożyłem taką dodatkową drugą na układy, które dodałem. Akumulatory leżą na tej ramce, między ramką a akumulatorem jest guma, żeby tam dobrze przylegały, żeby nie było żadnych niepotrzebnych napięć, żeby one były również stabilnie, no bo podczas jazdy nie może nam nic wypaść.
To są AGM-y. Dla nich nie ma znaczenia taki przechył bardzo niewielki. Widzę, że zabezpieczyłeś to bardzo dobrze pasem takim transportowym.
Tak, myślę, że wytrzymałość jest odpowiednia, no nigdzie nie podskoczą na żadnych dziurach.
Nie odżałowałeś. Koło jest, nie musiałeś tego miejsca zagospodarowywać inaczej.
Dokładnie, zostało. Tu jest miejsce po starym akumulatorze, którego nie ma, więc no, minimalna przestrzeń się pojawiła. Przednie zawieszenie jeszcze zostanie troszeczkę zmienione, zamontuję inny resor, bo ten jest obniżony, więc żeby nie było aż tak nisko. Tylne zawieszenie już zostało poprawione, więc no takie drobiazgi, ale oczywiście wszystko trzeba zrobić.
Mhm.
Zajrzyjmy teraz do tyłu, dokładnie tak jak baterie są podłączone, tak jak ja je podłączałem. Przejdźmy do tyłu, więc z przednich czterech baterii przewód od minusa wychodzi tutaj i jest podłączony do plusa w tym akumulatorze.
No to jest połączenie szeregowe, plus z minusem.
Dokładnie. Następnie mamy dalej połączone baterie. Stąd podłączony jest górny akumulator. Z górnego przechodzimy na drugą stronę. Z drugiej strony dwie ostatnie sztuki. Z ostatniego minusa mamy podłączony bocznik do mierzenia amperów.
Ramka jest zabezpieczona, ona jak dotknę, nic mnie tutaj nie porazi.
Nie, nie, to wszystko jest uziemione, nic tutaj, no wiadomo, że nie można końcówek dotykać jeszcze, dokładnie pozabezpieczam je, żeby nie było nic dostępne, tak jak tutaj, widać jest już zabezpieczone, w ten sam sposób zrobię wszystkie, to jest dopiero zamontowane przed chwilą <laughs> praktycznie, więc wszystko na świeżo, bardzo świeżo.
No oczywiście to jest... Dobrze, Marcinie, z tyłu ile akumulatorów zmieściłeś?
6 akumulatorów,
Ile waży pojedynczy akumulator?
25 kg, czyli w sumie mamy 150 kg.
150 kilo z tyłu.
Tak.
Dobra, i to jest, Marcinie, ten silnik, który było tyle burzy. Czemu zdecydowałeś się na ten silnik?
Tak. Ten silnik został mi polecony przez producenta. Pozdrawiam firmę, firma Into, silnik z Polski.
Maksymalne napięcie zasilające 120 V. Maksymalny pobór prądu 600 amperów. Co tam pisze? Obroty bez obciążenia 6350 obrotów na minutę. Maksymalny moment obrotowy 121 Nm i waga silnika 18 kg, 32 kW.
Tutaj skończyliśmy na boczniku, którym jest podłączony minus. Z przedniego akumulatora, gdzie widzieliśmy 120 V, idzie przewód do sterownika i również on się kończy w tym miejscu. To jest ten przewód, który idzie z przedniej części samochodu. On jest podłączony do dodatkowego łącznika, którym włączamy napięcie.
Może wyłącz, Marcinie. O.
Ten przewód jest podłączony do dodatkowego wyłącznika bezpośrednio na silnik. I tutaj mamy pod spodem dwa małe bezpieczniki. Jeden jest podłączony nim konwerter, czyli zmiana napięcia ze 120 V z głównej baterii na...
Czyli to srebrne to jest konwerter?
Tak, to jest konwerter, który daje nam 12 czy 13 V, które jest niezbędne do wszystkich świateł, do oryginalnej instalacji malucha, jak również do zasilania urządzeń i również do zasilania sterownika. I jest już również jedno miejsce, gdzie podłączę ładowarkę.
A ten czerwony gruby przewód to już jest plus do silnika.
To jest już plus do silnika. I jest tutaj jeszcze jeden bezpiecznik dodatkowy. Na razie jest zamontowany 250 A, ale będzie większy.
Marcinie, brakuje mi jeszcze jednej takiej skrzyneczki, którą widziałem u ciebie w pierwszym odcinku. Gdzie ją schowałeś?
Tak. Z przodu jest jeszcze jedna skrzyneczka, możemy ją zobaczyć.
To chodźmy.
<laughs> Tak, to jest jeszcze jedna skrzyneczka, która troszeczkę się pozmieniała od ostatniego razu i oczywiście planuję ją jeszcze bardziej rozwinąć. Tu mamy łącznik od konwertera, czyli po uruchomieniu dostępny mamy napięcie 12 V.
Czyli jak to włączyłeś, to ja mogę sobie teraz włączać światła.
Tak.
Maluszku.
Cały układ 12-woltowy działa. Na tych dwóch wskaźnikach to widać 13,7 V w układzie 12-woltowym i pomiar baterii 132 V. Tutaj mamy dodatkowo temperaturę silnika i wilgotność. Gniazdko USB.
O, podwójne.
Można ładować telefon. W planach będzie można.
To jak będziemy robić testy, to będziemy doładowywać telefony.
W planach tutaj miejsce jest na wyświetlacz do Arduino, gdzie rozwiniemy pomiar Baterii, żeby oszacować, ile mamy prądu w tej baterii po jakiejś jeździe, żebyśmy mogli oszacować, ile jeszcze kilometrów przejedziemy maluchem.
Czyli chcesz sobie zrobić czujnik zasięgu, wyświetlacz zasięgu.
Czyli wyświetlacz zasięgu, jak najbardziej wyświetlacz stanu naładowania akumulatorów, również chwilowe zużycie lub odzyskiwanie prądu.
Tak, bo mówiłeś mi, że jest rekuperacja i chyba pozwolisz nam dzisiaj też przetestować to damy to.
No będziemy testować, zobaczymy, z jakim efektem, jak najbardziej.
Dobra, Marcin, pytałem o jeszcze jedną skrzyneczkę, bo wydaje mi się, że widziałem jeszcze jeden element u ciebie w samochodzie.
Sterownik silnika?
Sterownik silnika.
Jest on ukryty teraz w innym miejscu, jest ukryty pod tylną kanapą. Jest dostępny od spodu samochodu. Obok był bak, więc w miejscu, gdzie był bak, myślę, że umieszczę ładowarkę. No będzie to dobrze wykorzystana przestrzeń.
Marcinie, tam widzę jeszcze jakiś czerwony przełącznik na samym dole. Co to jest?
To jest główny wyłącznik baterii.
Tutaj jest to cięgienko, tak?
Jest podłączony pedał do potencjometru i w ten sposób daje sygnał na sterownik silnika. Również planuję tutaj podłączyć to do Arduino, aby kontrolować poziom wciśnięcia pedału gazu. Będzie można dzięki temu wprowadzić na przykład zabezpieczenie, że przy rozładowanej baterii nie będzie można dodać za dużo gazu.
Mhm. Dobra, i Marcinie, tutaj widzę jeszcze jakieś dwa włączniki. Powiesz mi, co to jest?
To są takie dodatkowe włączniki. Jeden jest dodatkowym włącznikiem sterownika silnika. Właściwie nie trzeba go używać. Tak go zrobiłem, tak na razie wyszły. Drugi jest właśnie jak na razie wykorzystaniem rekuperacji odzyskiwania energii. Ostatecznie ma być to podłączone do pedału hamulca, czyli w momencie, gdy zaczniemy hamować, samochód zacznie również odzyskiwać energię i hamować silnikiem. Na razie jest to dostępne pod jednym z tych, pod lewym przełącznikiem i możemy w trakcie jazdy włączyć i odzyskiwać prąd, jadąc z górki.
Marcinie, to teraz tak, przesiadamy się. Ty wsiadasz w to miejsce, ja przesiadam się na tamto miejsce i robimy pierwszą jazdę testową, bo tego nie możemy podarować.
No to jedziemy. Sprawdźmy, czy wszystko zadziała i powoli możemy ruszać.
I teraz, Marcinie, ostatnia rzecz, która nam została, to co?
To przekręcić stacyjkę, ponieważ pod oryginalny układ zasilania jest podłączony sterownik silnika, czyli w momencie, gdy przekręcimy, zostanie uruchomiony sterownik silnika, więc na razie mamy na luzie, w razie czego jakby coś było nie tak.
Mogę?
No jak najbardziej.
Do którego momentu?
Do zapłonu. Rozrusznik nie zadziała.
To już jest zapłon?
To już jest zapłon. No niestety nic nie słychać, albo na szczęście nic nie słychać.
Dobra. Nie, nic się nie dymi.
W tym momencie silnik jest uruchomiony.
Tak.
Tak, pamiętasz z naszej pierwszej przejażdżki?
No pamiętam, pamiętam. Czekaj, zamykać?
<laughs> Jesteśmy na luzie, tak? Pedał gazu.
No.
I zobaczmy, co słychać. Uwaga.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Niemożliwe, ja tam idę. Marcin?
Jeszcze raz.
Dawaj.
Uwaga.
Temperatura silnika nie rośnie.
Temperatura silnika nie rośnie. Napięcie na bateriach nie spada. To jest bardzo duża różnica w porównaniu z poprzednimi bateriami, ponieważ najmniejsze dodanie gazu powodowało spadek napięcia na akumulatorach.
Tak, tak. No to wiesz, co teraz musisz zrobić.
No więc teraz muszę wrzucić bieg wsteczny. Dobra, jest bieg wsteczny. Sprzęgła nie naciskam. Ręczny wyłączony i daję gazu.
Słuchajcie.
Zobaczymy, co z tyłu. No wyjeżdża.
Słuchajcie, pierwsze metry. Pierwsze metry jest.
Napięcie.
Marcinie, wyjechaliśmy.
Wyjechaliśmy! <laughs> Wyjechaliśmy z garażu na nowych bateriach.
I zobaczcie, nadal mamy 131.
Napięcie jest nadal. Tak. To co teraz do przodu?
Tak, teraz kawałek do przodu.
<laughs> No więc teraz, ponieważ to jest silnik elektryczny, możemy sobie wybrać, z którego biegu chcemy ruszyć.
Marcin, zróbmy to hardkorowo. Zacznij z czwórki.
No dobra. Jest czwórka. Przytrzymam na ręcznym i ruszamy do przodu.
No. Słuchajcie, jedziemy.
Jak napięcie minimalnie spadło,
Jedziemy.
ale
Pierwsza jazda elektrycznym maluchem na bateriach przemysłowych, na B-Powerach. Kurde.
ruszyliśmy z czwórki.
Słuchajcie, co to się dzieje? Dzień dobry. Kurde.
No, najważniejsze, żeby obserwować, czy napięcie za bardzo nie spada, czy temperatura za bardzo nie rośnie.
Marcino, mamy, to ja będę twoim pilotem.
Dobra.
Temperatura 17 stopni, napięcie 122 V. 121.
Zatrzymamy się na chwilę, przepuścimy samochód. Sprzęgła jeszcze nie wcisnąłem, jesteśmy cały czas na czwartym biegu, więc ruszamy dalej.
Biegu. Jesteśmy w automacie.
Światła się świecą, napięcie jest, temperatura rośnie.
No ale to normalne, Marcinie.
To normalne.
To jest, przepływa bardzo duży prąd przez ten silnik. Prędkościomierz nam działa.
Dobra, zawrócimy.
A, wykorzystujesz stary manewr taksówkarski, Marcinie.
<laughs> Górkę.
Marcinie, dawaj nie, z czwórki.
No dobra, to teraz z dwójki? Z czwórki dalej.
Tak jest, z czwóreczki, ale Marcinie, wciśnij tak po bożemu odrobinkę, ale tylko tak na kawałeczku.
No
Nie mówię, żebyś gaz do dechy dał, tylko tak zobacz, czy on jest dynamiczny.
na czwórce nie wiem, czy będzie dynamiczny, ale rozpędza się płynnie.
Ale jest.
Biegów nie zmieniamy, mamy 40 km.
Kurde, wiecie co? Tak czuć jak dobre 120 w porządnych autach.
<laughs>
<laughs> Ale maluszek pięknie jest, pięknie. Marcinie, patrz, mamy cały czas 128 V.
Tak.
Czy ty masz jakąś rekuperację? Bo on odzyskuje.
Mam. Okej, to na tym jest. No możemy to przetestować.
No.
Przy większej prędkości. To ruszę z dwójki teraz. <laughs> No efekt powinien być taki, że gdy będziemy hamować silnikiem, wzrośnie nam napięcie. Więc teraz...
Tak, rośnie nam i to drastycznie. Tak, mamy rekuperację.
I pojawiły się nam ampery. Więc widać, że coś jest podłączone. No to jeszcze oczywiście jest do dopracowania. Jeszcze raz zahamuję silnikiem. 11 amper maksymalnie odzyskiwaliśmy prądu, zjeżdżając z górki. Zatrzymał się.
To trzeba powielić. Kiedy kupujemy następnego malucha?
Może coś innego następnego.
No, Marcinie, będziesz głównym konsultantem przy projekcie, o którym ci mówiłem, o którym na razie sza.
Okej, bardzo chętnie. Pod górkę.
I jedziemy pod górkę.
Na dwójce tym razem. No, zmieniłem, żeby sprawdzić, jak działa.
Bierzemy Adama na przejażdżkę tym razem. Nie możemy mu podarować. Ja siadam do tyłu.
Oczywiście. <laughs> Nie wiem, czy tam się zmieścisz.
Tutaj wiedź ten, tutaj tak bokiem. Tu. Panie Adamie, zapraszamy.
To mamy instruktaż również dla ciebie. Mamy napięcie, które cały czas monitorowaliśmy całą drogę.
Nic się nie zmieniło praktycznie. 3 V spadło.
No,
Adamie, proszę ten, trzymaj tam kamerkę na właśnie na tablecik z przodu. O tak.
podczas przyspieszania oczywiście napięcie spadło, ale jeszcze ani razu nam nie spadło poniżej 120 V. W porównaniu ze starymi bateriami przy lekkim przyspieszeniu dojeżdżając do bramy spadło nam do 80 V.
Dojechaliśmy do bramy.
O.
Mamy również temperaturę. Tutaj wskazuje nam 52 stopnie. Ten czujnik temperatury wskazuje 28 stopni, znajduje się trochę w innym miejscu, ale jak zaczynaliśmy naszą, jak na razie krótką przejażdżkę, wilgotność, którą mierzył ten wskaźnik, wynosiła 80%. Widać, troszeczkę się osuszył silnik. Jest 26, więc no, temperatura wzrosła, wilgotność spadła, wszystko się zgadza. To co? Jedziemy.
Jedziemy, zdecydowanie.
Adamie, twoja pierwsza przejażdżka na twoich własnych akumulatorach. Chyba nigdy nie miałeś takiej przyjemności, w sensie elektrycznym, bo nie mówię o tym, że akumulatory rozruchowe nie zasilają twoich pojazdów.
Nie, jeszcze nie. Dokładnie. Elektrykiem jeszcze nie miałem przyjemności jechać, także...
Więc wrzuciłem
Słuchajcie, prezes firmy Baterie Przemysłowe <laughs> będzie jechał maluchem, który zasilają akumulatory BPower
w maluchu.
Seria BCL, tak.
BCL 85 Ah.
Dokładnie tak.
<laughs> Wrzuciłem bieg drugi. Sprzęgła nie wcisnąłem. Więc nacisnę gaz i ruszymy. Uwaga. Jedzie. Obrotomierza też nie ma.
Adam,
Ale jedzie.
Nie no.
naprawdę bardzo solidne baterie. Wszystkim, którzy wątpili w projekt Marcina, serdecznie dedykuję ten fragment filmu.
Dobra, do tyłu. O, się stoczymy. No dobra, możemy.
Dobrze przygotowałeś zawieszenie, bo akumulatory i jeszcze trzech facetów, no to...
<laughs> No właśnie, to jest ten dobry test również dla zawieszenia.
Dokładnie.
Musimy zaraz zobaczyć z zewnątrz, jak bardzo usiadły te sprężyny, ale są nowe, oryginalne do malucha, nieużywane. Pierwszy raz dzisiaj używane. Biegi można zmieniać. No i jeździ.
Adamie, no jak wrażenie?
Nie no, rewelacja, nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę, jestem w olbrzymim szoku.
Hamujemy silnikiem. No jest możliwe.
Ma rekuperację od razu, widziałeś?
Tak.
Zwróć uwagę na dolny ten.
No ale...
Rozpędź się jeszcze, Marcino, może w kierunku ronda.
Wiesz co, jeszcze spróbuję.
A ja przybliżę.
Nie, to myśmy to mamy to nagrane.
Dobra.
Tak?
Dobra.
Okej.
Zwróć uwagę, Adam, właśnie na ten dolny licznik po prawej stronie.
Aha.
Zobaczysz, jak on się rozpędzi. Jak będzie hamował, to ci nawet ampery wskoczą. Ile odzyskuje, widzisz?
Faktycznie, 5-6 amper, dokładnie.
I z górki jedzie i ładuje.
Tak.
Dobra, ja sprawdzę teraz, jak to przełączymy. Okay. Czy teraz będzie wskazywał... Teraz wskazuje, ile zużywamy prądu. Czyli jednak nasz amperomierz jest dobrze podłączony.
Dobrze, dobrze działa, tak.
Pod górkę 100 amper.
100 amper, 110 amper. Tak. No to dla tych akumulatorów to nic.
I ładuje. 170.
Tak, przy przyspieszaniu pod 200 amper nawet, dokładnie.
Marcin, widać, że masz zacięcie do rajdowe.
<laughs> No, ulica dość wąska, trzeba się tutaj mijać.
Ale tak ładnie się składasz, hamujesz.
<laughs>
Nie wiecie, ale Marcin startował maluszkiem w rajdach samochodowych.
Bezpiecznik na razie mamy na 250 amper, więc lepiej nie przekraczajmy, bo będziemy musieli pchać. <laughs> No dobra, to były pomiary z biegu drugiego. Możemy wykonać jeszcze z czwartego.
Nic nie obciera.
<laughs> Przednie zawieszenie jeszcze jest do drobnej poprawki. Zobaczmy teraz z czwartego. Biegi. Dobra, jest bieg czwarty. Ile amper nam pobierze? Teraz wcisnąłem do dechy, widać, że jest dużo mniejszy pobór, ale rośnie wraz z prędkością.
Czyli ekonomiczna jazda na czwartym biegu.
Tak, tak.
Zdecydowanie.
No, działa bardzo ładnie.
I wrażenia również są.
Na poprzednich akumulatorach podjeżdżając pod tą górkę raz, obawiałem się, że będę musiał pchać. Teraz już wjeżdżamy trzeci raz.
Czwarty.
No tak, i napięcie baterii jest 129 V, także no na pewno moglibyśmy pojechać dalej, ale...
Czwarty. Tak, ale jeszcze lepiej wszystko sprawdzić. Temperatura doszła do 85 stopni. Producent powiedział, że do 90 nie ma problemu. No pięknie. To co, wjeżdżam na podwórko?
Tak.
Czy chcecie się przejechać?
Oczywiście, że chcemy.
<laughs> To zatrzymać się tu?
No.
Tak, dokładnie.
Dobra. Dajmy taśmę, która po prostu zabezpieczała, żeby nic nie wpadło do silnika w trakcie przygotowań.
Prac.
Nie no, naprawdę rewelacja. Rewelacja, jestem bardzo ciekawy w wyniku, jaki będzie dokładnie zasięg samochodu. No ale na to będziemy musieli jeszcze chwilę zaczekać. Ani przez chwilę nie żałowałem tej inwestycji, także cieszy teraz mnie już ogromnie.
Super.
To jest naprawdę ciekawe wrażenie.
Super.
Najlepiej jest na tej dwójce, więc wrzuć się dwójkę.
Tu jest hamulec, dobrze naciskam.
Tak, hamulec jest. Okej, teraz no, wrzuciłem ci dwójkę. Czekaj, otworzę też okno. No i teraz tak, silnik jest już uruchomiony, więc można jechać.
No, faktycznie. Nie ma wspomagania. <laughs>
<laughs>
Czuć różnicę.
Tak. Tak, nie ma, nie ma. Może trochę powietrze z opon uciekło, a więc nie jest łatwo z tym kręceniem.
Nie, jest okej. Jest super.
<laughs> No, bez problemu. Może teraz spróbujmy z trójki, jak po prostu do przodu. O!
Napięcie 128 V. 129 V. No.
Bez problemu jedzie.
No pięknie. Ręczny możesz zaciągnąć i właściwie nie trzeba gasić.
Marcinie, to teraz ja.
<laughs> Pięknie. No, sprzęgła nie musisz naciskać.
Ale odruchowo wchodzi, nie?
<laughs> Ja też ściskam zawsze.
Odruchowo wchodzi.
Myślę, że trójka optymalnie. Jak, tak, tak.
Tak?
No i możemy jechać. Jedzie.
I to jest jazda.
<laughs> Już.
Ale powiedz mi, sprzęgło działa czy nie działa?
Działa, działa. Możesz zmieniać biegi tak, jakbyś jechał tradycyjnym maluchem.
Czyli tak jak teraz wykorzystam twój patent, tak, do zawrócenia.
Tak, tak, tak. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Podjazd pod górkę.
Tak.
Dobrze.
No, no.
I ta trójka taka optymalnie mówi. Aha, patrz, zobacz co robię.
Tak, myślę, że tak.
Odruchowo, tak.
Puszczasz sprzęgło, no dokładnie. Ja też tak puszczałem za pierwszym razem.
Słuchajcie, jadę po raz pierwszy elektrycznym maluchem Marcina. Niesamowite wrażenie. Marcinie, muszę ci podziękować tak naprawdę za przygodę mojego życia, bo no, nie spodziewałem się, że to tak, jak mnie pani puści, to ja tutaj skręcę. O, jest.
O, jest trochę miejsca. Wąska uliczka.
Tak. Nie spodziewałem się, że to będzie w ten sposób wyglądać. W ten sposób, że uda nam się ten projekt z takim sukcesem doprowadzić do można powiedzieć, takiego fajnego finału.
Tak.
Mam nadzieję, że również i ty jesteś zadowolony.
No. Z jednej strony jest to finał pewnego etapu, ale z drugiej strony to otwiera teraz zupełnie nowy rozdział.
Tak. Tak, słuchajcie, teraz to jest nas trzech.
No jest też dużo osób, które trochę pomogły w różnym stopniu, w różnych rzeczach.
Tak, właśnie trzeba bardzo mocno podziękować w szczególności osobom, których no nie ma tutaj, bo tak jak mówiłeś.
Tak. Tak, było dużo różnych etapów. Teraz świętujemy ten jeden z ostatnich przy tych fajnych bateriach.
Ale fajnie, bardzo fajnie, powiem ci, że bardzo się cieszę, że Adam wsparł ten projekt.
Tak. Tak, ja również.
Wydaje mi się, że kilka następnych rzeczy będziemy w stanie ogarniać.
Jak najbardziej.
Wjeżdżam od razu na podwórko.
Pewnie.
Jeden z ważniejszych etapów tego projektu. Wjazd z powrotem do garażu.
O własnych siłach.
Tak. Czekaj, Marcinie, coś zobaczymy. Teraz dwójeczkę mam, tak?
Tak.
Oj, żwawo.
O, jest, mamo, jest.
Wiesz co, wjedziemy ten, spróbujemy się, maluch ma wciskane, tak?
Tak, tak.
Ja może go zostawię ciut na wierzchu, bo będę miał prośbę, żebyśmy sobie też jeszcze opowiedzieli o tym maluszku.
Tak, no pewnie.
Obciera o nadkole tylko, trzeba będzie to poprawić.
Trochę tak, no.
O, tutaj go zostawię.
Tam pewnie.
Marcino, jak się... I teraz tak, odcinamy teraz.
Wyłączając stacyjkę, wyłączamy zasilanie sterownika, czyli silnik jest wyłączony, chociaż nic nie słychać, światła gasną i jest pięknie.
Mhm. I to na tyle.
94 stopnie osiągnęliśmy. Myślę, że jest ok.
Marcinie, serdecznie Ci dziękuję, bo to była mega ogromna przyjemność.
Dzięki.
Po ile macie wzrostu?
1,90 m?
1,93 m.
174. <laughs> Dobrze. Słuchajcie, chłopaki, no mega niesamowita przygoda. Przyznam się szczerze, że te chwile spędzone tutaj, trochę pomarzliśmy, no to naprawdę niesamowite wrażenie. Marcinie, mega gratuluję. Będę robił spotkanie z widzami w Trójmieście. To będzie gdzieś na wiosnę. Prawdopodobnie tutaj będziemy korzystać być może z gościny Adama. Zobaczymy, co tutaj zrobimy, bo będziemy wspólnie z firmą Baterie Przemysłowe, kanał mrAkumulator, robić takie spotkanie z widzami. Czy mogę od Ciebie uzyskać taką deklarację na 100%, że jak wszystko będzie porejestrowane, to będziesz gościem honorowym?
Tak, jak najbardziej. Jak maluch będzie zarejestrowany, to jak najbardziej będę chciał, żeby jak najczęściej wyjeżdżał na miasto, więc nie ma problemu.
Serdecznie dziękujemy. Dziękuję z Trójmiasta. Marcinie, dzięki Ci za poświęcony Twój czas.
Ja dziękuję również, dziękuję za Waszą pomoc, dziękuję też za pomoc wszystkich, którzy pomogli mi w tym projekcie, bo on trwał dość długo.
Dzięki, Adamie.
No, myślę, że 2 lata, jeśli to dobrze liczę.
Popatrz dokładnie w oczy człowieka, który...
Ale efekty widać, naprawdę.
A efekty widać. No i teraz rzeczywiście to jest ta wisienka na torcie, którą postawiliśmy tutaj razem, dzięki Twojej pomocy, dzięki Waszej pomocy. Więc bardzo fajnie, że to wyszło, udało się i jeździ.
Razem mamy 1,85 m, policzyłem. <laughs> Średnia. To jest średnia arytmetyczna. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam serdecznie, cześć.
Na razie, cześć.
Pozostaw swój ślad, klikając w odpowiednią łapkę. Napisz w komentarzu opinię na temat zagadnień poruszonych w tym filmie. Jeśli interesuje Cię tematyka kanału mrAkumulator, zasubskrybuj, jeśli tego jeszcze nie robisz. Dziękuję za uwagę.